Który apostoł wygłosił pierwsze kazanie po zesłaniu Ducha Świętego? Piotr. Co, według Księgi Przysłów, poprzedza upadek? Pycha. Jakie słowo Paweł podkreśla w liście do Filipian? Radość. Jaką ziemię wybrał Lot, gdy rozdzielił się z Abrahamem? Ziemię nad Jordanem. Jakie stanowisko król Asa odebrał swojej matce Maki w ramach reform religijnych? Stanowisko królowej matki. Co jest silniejsze niż miłość według Pieśni nad Pieśniami? Śmierć. Kto był jedyną sędzią w Biblii nazwaną prorokinią? Debora. Komu jako pierwszej ukazał się Jezus po zmartwychwstaniu? Maria Magdalenie. Jaką budowlę Jehu zniszczył po ceremonii Baala, zmieniając ją w latrynę? Świątynia Baala. Jak nazywał się urzędnik, który uratował Jeremiasza, gdy ten był uwięziony w glinianej studni? Ebed-Melek. Jakie jest imię ucznia, który zdradził Jezusa? Judasz Iskariota. Co Jezus powiedział dwunastu apostołom, żeby ze sobą nie brali, gdy ich posyłał? Złota, srebra ani miedzi. Gdzie znajduje się starotestamentowe źródło przykazania Jezusa o miłości bliźniego? Księga Kapłańska dziewiętnaście osiemnaście. Jaka jest nowa nazwa Jerozolimy wspomniana w księdze Ezechiela? Jehowa Szamma. W którym roku panowania Pekacha, króla Izraela, Achaz został królem Judy? Rok siedemnaście. Co rozdarło się na pół, gdy Jezus oddał ducha na krzyżu?
Zasłona świątyni. Kto został mianowany jako artysta budujący przybytek przez Boga w Księdze Wyjścia? Bezalel i Oolajab. Jak miał na imię król, który zabił Jana Chrzciciela? Herod. Kim była żona proroka Ozeasza, symbolizująca Izrael oddany bałwochwalstwu? Gomer. Do czego przyrównał Jakub w swoim liście wiarę bez uczynków? Do martwej. Co spotkało dowódcę zgodnie z przepowiednią Elizeusza podczas rządów króla Jorama? Został stratowany na bramie. Jak Boże imię Jakuba zostało potwierdzone, gdy zgodnie z Bożym nakazem zbudował ołtarz w Betel? Izrael. Jak nazywało się miejsce, gdzie składano ofiary zwierzęce w świątyni i przybytku? Ołtarz całopalenia. Z kim Jakub zmagał się nocą przy brodzie Jabok? Z Aniołem Bożym. Które osoby modliły się i śpiewały pieśni w więzieniu w Filippi, według Dziejów Apostolskich? Paweł i Sylas. Ile razy Jezus modlił się, aby minęła go ta czara, zwracając się do Ojca w ogrodzie Getsemani? Trzy razy. Kogo Naaman spotkał po swoim uleczeniu? Elizeusza. Dokąd udał się Ochozjasz, król Judy, aby spotkać rannego Jorama? Do Izrael. Który ewangelista głosił Chrystusa w Samarii? Filip. Co zrobili bracia Józefa, gdy obawiali się jego zemsty po śmierci Jakuba? Poprosili o przebaczenie, powołując się na wolę ojca. Jakie zwierzę przybrał szatan, by zwieść Ewę w ogrodzie Eden? Wąż. Kto zabił i zajął miejsce króla Izraela Nadaba?
Baasza, syn Achiasza z domu Issachara. Co zrobił król Achab, gdy usłyszał o śmierci Nabota? Zszedł, aby przejąć winnicę Nabota. Kim jest pierwszy z wymienionych spośród dwunastu apostołów? Piotr. Kogo aramejscy dowódcy pomyłkowo wzięli za króla Izraela podczas bitwy? Król judzki Joszafat. Który prorok nauczał, co jest dobre i czego Pan od ciebie żąda, tylko, abyś czynił sprawiedliwość, kochał miłosierdzie i w pokorze chodził z Bogiem. Michasz. Na jaki teren udała się kobieta, której syna Elizeusz przywrócił do życia, według jego ostrzeżenia? Do ziemi Filistynów. Co Elizeusz wrzucił do garnka, aby usunąć truciznę podczas pobytu w Gilgal? Mąka. Co Józef zażądał od swoich braci, aby udowodnili, że nie są szpiegami? Przyprowadzenie najmłodszego brata. Kiedy pytano Jezusa o jego władzę, o co on zapytał w odpowiedzi? O chrzest Janowy. Dziękujemy, że jesteś z nami do końca. Napisz swoje refleksje oraz wiedzę biblijną w komentarzach. Dzięki Twojemu wsparciu możemy przygotować więcej quizów.